Dzień dobry, dzień dobry. Zobacz, gdzie dzisiaj ćwiczymy. Znalazłam miejsce w mieście, gdzie możesz w każdej chwili przyjść, postać chwilę, poćwiczyć. Ogólnie dostępny taki mini ogród. I zapraszam. Wdech i wydech. I mocno. Wdech i wydech. Rozrzedzamy toksyny w naszym organizmie. Wyrzucamy. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Super. Rozluźniamy. Szeroko nogi, szeroko. Jedna pięta, druga. Dokręć i powoli dół, dół, dół. Widzisz ławkę, widzisz taśmę obok. Prawdopodobnie będzie Ci potrzebne krzesło, wersalka i taśma. Skorzystamy dzisiaj z ławeczki, z uroku tego, co mamy wokół siebie. Jeszcze jedziesz w dół, jedziesz w dół, puściło. Rozluźniamy, bolą, bolą, łapki do boku, po skosie i hop. Powoli. Wdech, wydech, wdech, wydech. 4, 3, 2 i zmiana łapek. I to samo, puść nogi, rozluźnij i raz, 2, 3, 4. Rozluźniamy, luźno barki, luźno, luźno, luźno i zamykamy klatę, otwieramy. Rozluźniamy, zamykamy. Super. Głowa i hop, dołóż głowę w dół, góra, dół, góra, dół, góra. Rozluźnij, rozluźnij. Bioderka na jedną, na drugą, puść. Łapy stanowią opór, nie puszczają, nie puszczają. Musi powalczyć miednica o swoją pozycję. 6, 7, 8. Rozluźniamy. Luźno ósemka, luźno, luźno, luźno i w drugą stronę to samo. Hop. Raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Rozluźniamy. Korzystamy z ławki, ty z krzesła albo z fotela, cokolwiek masz. Trzymaj łapy do boku. Kolano hop, powrót, hop, powrót. Może być taborecik, coś niższego. Ta ławka jest niska. Nawet bym nie mogła wyżej nogi podnieść, bo spodnie mnie ograniczą. 7, 8, druga noga, hop. I raz, 2, paluszki, same paluszki, 3, 4, świetnie ci idzie, 6, można się oprzeć, można się trzymać mebla, 7, 8, rozluźniamy, rozluźniamy. No i co? Tyłem łapy i uwaga, zobacz, co się dzieje. Pięta, hop, pięta w punkt, pięta w punkt. Trzymaj równowagę. 4, nie jest to proste. Dokładamy sobie punkt z tyłu.
8. Druga noga. Uwaga, przygotuj równowagę. I raz, powrót, 2, trzymaj plecy, 3, 4. Można z przodu się czegoś chwycić. 6. Jak nie możesz się utrzymać w pionie. I 8. Rozluźniamy. No i co? Siadamy. Spróbuję bokiem, żeby to było fajnie widać. Bo przodem nam chyba nie wyjdzie. A może wyjdzie? Zobaczymy. Bokiem. Łapki szeroko. Jedna noga w taśmie. Trzymasz plecy i wypchnij. I raz. I dwa. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trzymaj, trzymaj kółko. Jak masz możliwość oparcia się, to możesz. 6. Ja tu spróbuję popracować plecami, dołem brzucha i zmiana. Druga noga i hop. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Napnij koło. Raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I znowu hop, zmiana. Stoimy, trzymaj plecy. Masz, trzymasz nogą, same ręce. Góra, góra. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wymień nogę, przygotuj znowu plecy, klata, brzuch i raz. I uśmiech oczywiście. <laughs> 4, 5, 6, 7, 8. Puszczamy. Słuchajcie, zobaczcie, ile ta ławka może funkcji spełniać. Wkładamy taśmę w rowki u siebie za fotel. Trzymasz jedną łapką, przyblokuj na bioderku, a druga góra, góra, góra. 4, 5, 6, 7, 8. Uwaga, druga łapa do boku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zmieniamy stronę. Idę z drugiej strony. I to samo. Jedna łapka krótsza, druga dłuższa. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zmień długość taśmy, jak Ci odpowiada, i powoli do boku. Raz, trzymaj brzuch, trzymaj bark. 5, 6, 7, 8. Super. Można, pokażę tak dla przyszłości, usiąść na krawędzi, zahaczyć tą taśmę.
Usiąść i to samo zrobić z góry z łapami. Zobaczcie, co tu się dzieje. Z łapkami i dół, i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zmieniamy łapę, zmieniamy sobie długość taśmy. Z tyłu nie jest to proste, bo się plącze oczywiście. I hop, jedziemy, góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy i znowu barki przód, klata do przodu i hop, dołóż głowę. 2, 3, 4. Tak w zasadzie można ćwiczyć w parku, gdziekolwiek. Trzymasz taśmę w torebce, wsiadasz w parku na ławce i po prostu robisz sobie trening własny. Obojętnie, czy to jest lato, zima, jaka pora roku by nie była. Na klatę haczyk, napnij, napnij, 4, 3, 2, 1, zmieniamy. Trzymaj, głowa w jedną, głowa w drugą, 4, 3, 2, 1 i haczyk, pracuje. Plecy, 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 5, 6, 7, 8. Puszczamy. Luźno barki, luźno, luźno. Zablokuj nogi swoje, łapy na kolanach. Uwaga, piersiowy przód, bok, tył. Przód, bok, tył. Przód, bok, tył. Przód, bok, tył. I odkryć drugą stronę. Hop. I jedziemy. 2. Uelastyczniamy kręgosłup. To, że pracuje piersiowy, od razu zobaczcie, co się dzieje z szyjnym. On też musi się obudzić, dlatego dzisiaj na szyję jest mniej ćwiczeń. Zatrzymaj i zrobimy tylko przód, tył. Zamknij kolana, otwórz kolana. Zamknij kolana, otwórz. Płyniemy. Nasz kręgosłup płynie. To jest mniej więcej ruch przy delfinie w pływaniu, bez wyrzucania barków nad wodę. Super, oddychaj. I wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Świetnie. Możemy wstać, możemy skorzystać z dobrodziejstwa posiadania ławki na ten odcinek. Uwaga, co robisz? Piętę wbijasz między szczebelki, blokujesz i powoli hop, wróć. Skupia się cała energia na twojej nodze. 6, 7, 8. Noga zostaje. Nogę z tyłu odstaw jeszcze dalej do tyłu i ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj. Czujesz, jak się rozciąga Achilles z tyłu. Ciągnie porządnie, ciągnie łydka. 8. I zmieniamy. Druga noga. Przód, wróć. Przód, wróć.
6, 7, 8. Uwaga, noga z tyłu wkracza do akcji. Ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj. 6, 6, 7, 8. Rozluźniamy. Mam nadzieję, że Ci się ogrodowo miejskie ćwiczenia podobały. Jeżeli chcesz ze mną ćwiczyć, zgłoś się do kontaktu prywatnego. Posiadam całe odcinki. Powoli wdech i wydech. Godzinne, 50-minutowe do ćwiczeń push kompleksowo, skierowanych na wzmacnianie kręgosłupa, uelastycznianie i powoli wydech. Uwaga, wdech. Ostatni raz i wydech. Zapraszam, życzę Ci miłego dnia, wszystkiego słonecznego. Do zobaczenia.